Warszawska Średnica dwa tysiące pięćdziesiąt. Witam Was tutaj, cześć Awizonosz i jestem właśnie na peronie siódmym, który za parę dni zostanie otwarty. Czyli już za chwilę faktycznie będziemy mogli przejść się i odjechać z tego peronu. Podobnie jak na peronie szóstym i z podobnej nawet długości. Mamy tutaj wiaty, żeby się schować przed wiatrem i specjalne miejsca, gdzie możemy faktycznie usiąść. I już za parę dni będziecie mogli z niego skorzystać. Przenosimy się do studia. No i dokładnie jak powiedziałem, bezpośrednio z placu budowy znajdujemy się bezpośrednio na Warszawie Zachodniej. Przejdziemy się teraz całą długością peronu siedem, mniej więcej jak to wygląda. I też zwróćcie uwagę, że znajdujemy się tutaj, jak widzicie, w sektorze A, na torze trzecim, dalej mamy tor piąty i na peronie siódmym. No i tak, cały peron, jak będziecie widzieć teraz na tym przejściu, jest aktualnie po prostu wykończany. Wszystkie tutaj ostatnie elementy były jeszcze robione, zdjęcia są z poniedziałku. Natomiast w środę, nie wiem kiedy wy to oglądacie, ale najprawdopodobniej też w środę, to w środę zaczynają się dziać odbiory techniczne i najprawdopodobniej na przestrzeni kilku dni będziecie mogli już z niego skorzystać, czyli pewnie w tym tygodniu jeszcze będziecie mogli już wjechać bezpośrednio pociągiem na peron siódmy, czy też bezpośrednio zejść z kładki na peron siódmy i zobaczyć, jak to wygląda. I od razu wam mówię, wielkiej rewolucji, jeżeli byliście na, już na peronie szóstym, nie będzie. Co prawda tutaj deszczu już nie uświadczymy, bo po prostu nie ma jak padać deszcz, bo z każdej strony mamy już dach poustawiony. O tyle sam peron jest dość bardzo podobny do peronu szóstego, jednakże jest po prostu już w środku trzech peronów, które są aktualnie budowane i całkowicie nowe. Przy okazji tutaj widzicie też, że jest peron ósmy i przy nim też prace są dosyć zaawansowane, ale o nim więcej opowiem w materiale już bezpośrednio w weekend. Yy, najprawdopodobniej pojawi się w weekend. No jak widzicie, tutaj wszystko jest gotowe. Mamy już też zamknięte przejście, tutaj to na dół, to jest do przejścia podziemnego, w przyszłości będą schody ruchome, ale zanim to wszystko powstanie, to wiecie, to jeszcze musi powstać przejście podziemne, a tam jeszcze tego wszystkiego nie ma. Tutaj jak widzicie są układane jeszcze płyty faktycznie.
Całe tutaj części brukarskie powstają, no ale tablice już z napisem Warszawa Zachodnia tutaj są i jeszcze rozkładów nie było wstawionych na tablicach, więc nie mogę powiedzieć, jaki pociąg przyjedzie pierwszy i o której godzinie. No ale oczywiście mnie na otwarciu nie będzie, jak to już tutaj wychodzi, tak samo na pierwszym peronie, który by został otwarty, czyli na peronie szóstym mnie nie było podczas otwarcia, to tutaj również nie będzie mnie, bo głównie dlatego, że po prostu nie wiem, kiedy to będzie, a nie chcę się jakoś tutaj specjalnie ustawiać, tym bardziej, że bardzo dużo rzeczy się teraz dzieje w Warszawie i również kolejowych, ale więcej pewnie wy już o tym wiecie, natomiast jutro zobaczycie bezpośrednio w materiale, jeśli mi się udało wejść, trochę więcej informacji o tych nowych pociągach. Także jeśli nie chcecie tego przegapić, możecie wcisnąć subskrybuj i ten dzwoneczek, bo będę nagrywać kolejny film niedaleko zachodniej o nowych pociągach S K M-ek. Natomiast wracając do peronu siódmego, na którym się jeszcze znajdujemy, to już dochodzimy do końca faktycznie części, gdzie jest dach. No i tam jeszcze trwają prace bezpośrednio nad tym elementem, krótkim odcinkiem, gdzie faktycznie możemy wyjść i uświadczyć deszczu. To też jest miłe orzeźwienie, że tak to powiem czasami. I też w tym miejscu możemy zobaczyć ten nowy napis, który się zaczyna powoli pojawiać. Warszawa Zachodnia, ale zobaczymy napis, jak będziemy za chwilę mieli jeszcze zdjęcia z drona bezpośrednio nad tym nowym dachem, a tu macie jeszcze zdjęcia nakładkę bezpośrednio na peron ósmy, tak też żebyście mogli mniej więcej zaobserwować, jak to wygląda w tym rejonie. No, opowiem wam, że te zejście, tutaj te schody, składki mi się podobają od dołu. Tak to jest coś. No i ten dach tutaj schodzący na dół też dosyć ładnie wygląda z tym oświetleniem, nawet takim mniejszym. Ale spokojnie, jeżeli byście myśleli, że takie małe oświetlenie będzie bezpośrednio na peron, to jeszcze będzie na peronie takie specjalne lampy. No i tutaj jeszcze jedziemy fragment po torowisku, po nasypie kolejowym do peronu ósmego. No ale już przejdźmy sobie bezpośrednio na zdjęcia z powietrza, bo tutaj tego trochę jest. Najpierw zerknijmy sobie jakby na peron szósty, siódmy i ósmy trochę od małych daszków, czyli tutaj od kładki. No jak widzicie, tutaj połączenia są właściwie całkowicie gotowe. Przy okazji Budimex zauważył, że bardzo dużo osób lata dronami, więc sobie wywiesił reklamę, którą jeszcze za chwilę zobaczycie mniej więcej. Według mnie świetny pomysł, bo faktycznie osób, które nagrywają nawet na YouTubie filmów z Warszawy Zachodniej jest bardzo dużo. Wszyscy raczej nagrywają je z drona, a przynajmniej zdecydowana większość, dzięki czemu można właściwie zrobić bardzo łatwą reklamę dla Budimexu. I to za darmo, prawda? No i tutaj widzicie, jeszcze są faktycznie prace trwają. No i tak jak mówiłem, teraz się odbywają już ostatnie odbory, odbiory tutaj torowiska i peronu.
Więc co na tym etapie aktualnie wygląda. No i tutaj widzicie, już lecimy. Jeden ten zwężający się wielki dach na ten mały daszek jest pokryty żółtą tutaj planszą, na której mamy oczywiście napisy od Budimexu, także taką reklamę tutaj mają. Tym razem widzimy ją, ale nawet najprawdopodobniej w jakimś z jednym z materiałów. Jeśli ktoś byłby z Was zainteresowany, mogę wstawić tutaj spokojnie jakąś specjalną reklamę, a póki nikt pewnie nie będzie, to będę wstawiać w tym miejscu przycisk subskrybuj, żebyście nie zapomnieli go oczywiście. Bo takie bariery już robiłem podczas budowy tramwaju na Winnicy, tam zasłaniałem niektóre reklamy. Kto pamięta, to pamięta. No i tak, dach na górze, faktycznie tak jak teraz tutaj widzicie, jest też już właściwie gotowy, ponieważ większych prac nie można tutaj robić bezpośrednio nad użytecznym peronem, jeśli dobrze pamiętam. No i tak, nad peronem ósmym, tam dalej, co widzicie teraz, po prawej, no to jeszcze prace trwają, bo nie ma jeszcze tej całej powłoki. Nie mamy też w ogóle jeszcze paneli fotowoltaicznych, które będą leżeć bezpośrednio na dachu. Ale to jeszcze za jakiś czas będzie powstawać, ponieważ i tak żadne panele fotowoltaiczne aktualnie nie działają, no bo nie są podpięte do całej sieci. Sam budynek wielofunkcyjny nie jest jeszcze w pełni działający. Właściwie to nie jest jeszcze całkowicie działający, jest tylko taka kubatura, ale cała elektronika tam się dopiero pojawia, jest już dosyć dużo okablowania oczywiście w środku, no ale to jeszcze powstaje. No i też bezpośrednio zdjęcia z budynku w sumie wielofunkcyjnego. Postaram się, może mi się uda coś pokazać w najbliższym materiale, o którym właśnie już mówiłem, czyli kolejny film z Warszawy Zachodniej. Tak, wiem, cały czas zachodnie, no ale no co powiedzieć, no dużo się dzieje. Ale ten kolejny film to będzie z przejścia po całej stacji e, Warszawy Zachodniej i nie tylko, bo też po torowisku trochę się przejdziemy. No i tu jest ten napis przy okazji zachodnia, który widzicie, Warszawa Zachodnia będzie, nie będzie chyba napisu stacja, bo się by tam nie zmieścił na początku. Więc wracając do tego, co będzie, to ja się przejdę oczywiście tunelem tramwajowym, też pod tym tunelem pod peronami, postaram się już przyszłym przejściem podziemnym, bo to może być coś ciekawego, co Was zainteresuje. Coś może z budynku wielofunkcyjnego uda mi się ugrać. Oczywiście przejście podziemne do peronu dziewiątego, tą część tutaj chyba normalnie teraz nie widzicie. Prymasa Tysiąclecia, tunel prawdopodobnie, chociaż nie obiecuję, może też coś się z niego pojawi. Także trochę informacji i trochę filmów i trochę zdjęć z rejonów, których normalnie nie widzicie. I to wszystko najprawdopodobniej będzie w najbliższy weekend. Dla wspierających oczywiście wujków z Unii będzie to prawdopodobnie jeden dzień wcześniej lub yy, paręnaście godzin wcześniej. To zobaczymy, jak wychodzi. Różnie to akurat bywa. Także tak jak już trzeci raz się powtórzę, to możecie kliknąć subskrybuj ten dzień dzwoneczek.
Znielubię się przez to, że to mówię. Kiedyś tego nigdy nie mówiłem i, i w sumie może było i lepiej. Nie wchodziłem w taką sferę. No i tak, tu jeszcze jest ostatnie zdjęcie bezpośrednio z boku. Jak widzimy, tam z tyłu dalej jest peron siódmy. Tu na bliskim ekranie widzimy, na bliskim obrazie właściwie widzimy peron szósty. No i też widać, jak wygląda dach tutaj w przekroju. Zwróćcie uwagę też, że w niektórych momentach, tutaj za chwilę już się podnosi dach, jest miejsce przygotowane niegotowe jeszcze do przyłączenia do dalszej części dachu, bo to po prostu wszystko będzie się łączyć w jedną całość w przyszłości. O, tutaj widzicie, jest taka ścięta część i to się będzie wszystko ze sobą łączyć, bo tutaj już po prostu na takiej wysokości będzie połączenie z kolejnym peronem, tutaj peronem piątym. I od razu mówię, jakbyście byli ciekawi, kiedy kolejne fazy będą zamykaniem peronów piątego i czwartego, bo to będzie kolejna faza, później będzie trzy, dwa, jeden. Yy, znaczy trzeci peron to nie wiem w sumie w której będzie fazie. No to nie zmienia faktu, że piąty i czwarty peron będą zamykane najprawdopodobniej jakoś na wiosnę lub późną wiosnę, także jeszcze trochę poczekamy. Także będzie krótki przestój teraz z zamykaniem peronów, ale niedługo też pewnie zobaczymy otwarcie peronu ósmego. Nie powiem wam kiedy, ale sądzę, że możecie się już na to przygotowywać, bo to też nie będzie jakoś strasznie długo trwało, bo tam prace bardzo przyspieszyły teraz. Jeśli taki materiał wam się podobał, możecie zostawić łapkę w górę. No i co tu już nie mówić, do zobaczenia już wkrótce w kolejnych materiałach na moim kanale. E, tak jak mówiłem, jutro będzie S K M K, no i później na kolejnych dniach jakoś mniejsze z tym. I jakieś warszawskie inwestycje muszą wlecieć, żeby trochę odciąć się od cały czas pociągów. Do zobaczenia już niedługo. Cześć!